Witajcie, cześć. Dzisiejszym tematem filmu będzie komunikat dotyczący zainfekowaniem przez groźnego wirusa naszego telefonu. Chodzi tutaj o użytkowników w Huawei P trzydzieści Pro, między innymi Huawei P trzydzieści Pro, ale też i innych pokrewnych modeli, począwszy od P dziesięć, P dwadzieścia, P trzydzieści i podobnych te, tego typu marek. Użytkownicy właśnie tych smartfonów, e, z tymi systemami spotkali się ostatnio z komunikatem, że ich telefon został zainfekowany groźnym wirusem o nazwie Trojan S M S P A. Żeby k-, wszystkich uspokoić, na początku filmu od razu powiem, że jest to, mm, tak zwany fałszywy pozytyw, jest to komunikat błędnie interpretujący to, że posiadamy wirusa. E, co bardzo ważne, chcę tutaj podkreślić, że ani nie jest to wina, e, firmy Huawei. Chińczycy tutaj różnie twierdzą, ale na forach dyskusyjnych, forach internetowych, e, wypowiadało się wielu specjalistów i wielu, mm, pracowników, którzy twierdzą, że po prostu wina nie leży tutaj ani po stronie firmy Huawei, ani też po stronie aplikacji Google, ponieważ, e, ten, e, komunikat, y, tyczy się właśnie aplikacji Google. Wskazuje, mm, fałszywy komunikat wskazuje, iż aplikacja Google, Google Web została zainfekowana groźnym wirusem Trojan S M S P A o wysokim stopniu ryzyka, to też bardzo istotne. Ten komunikat po prostu, mówiąc kolokwialnie, wprowadza w błąd, ponieważ, y, tak naprawdę nie nasze, y, użytkownicy czy, czy telefony, smartfony użytkowników nie zostały zainfekowane tym wirusem, gdyż, po, gdyż w rzeczywistości nie miało nic takiego miejsca. Problem leży w samej aktualizacji, aktualizacji oprogramowania Google, aplikacji na, y, smartfonach. W przypadku Androida będzie to kiosk Google Play, w przypadku iPhone'a App Store. I w momencie aktualizacji aplikacji Google ten, y, ten komunikat przy, przy tej, y, wprowadzaniu tej sa-, tej samej, jakby samej nakładki, komunikat, y, właśnie informuje nas o tym wirusie. I problem tutaj leży w samej aktualizacji oprogramowania Google. Po prostu osoba, która pisała, mm, mm, ten pro-, ten programista, który, który tworzył tą aktualizację, popełnił jakiś błąd podczas, y, tworzenia tego algorytmu, pisania te, te, tego, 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 mm, skryptu i, i tutaj właśnie wina nie leży nie, nie tyle po stronie firmy Google, tylko po stronie jakby samej y, samej aktualizacji, tak? To tak na wstępie i tak, żeby uspokoić tutaj mm, moich widzów, którzy, którzy oglądają i którzy są użytkownikami właśnie takich telefonów, smartfonów Huawei. Spotkali się ostatnio z no, dość komunikatami, które no, zelektryzowały po prostu nas ze względu na to, że posiadamy tam poufne i wrażliwe dane, posiadamy tam konta bankowe i wiele, wiele innych ważnych rzeczy. I no, nie chcielibyśmy, aby takie komunikaty nam po prostu się tutaj wyświetlały, prawda? Bez względu na to, czy jest to faktycznie prawdziwy wirus, czy też nawet chociażby fałszywy komunikat, jednak pomimo wszystko elektryzuje to tutaj nasze nerwy i nas, że jest jednak coś nie tak z telefonem. Ok, jak rozwiązać ten, ten problem, jak tą sprawę, jak rozwiązać ten problem? Za chwilę pokażę w dalszej części filmu. Przełączę się na ekran swojego smartfona. Właśnie tutaj na przykładzie Huawei P trzydzieści Pro i pokażę, w jaki sposób uporać się z tym problemem, w jaki sposób pozbyć się tego komunikatu i jak w prawidłowy sposób pobrać aplikację ze sklepu Google Play. W moim przypadku to będzie Google Play. Ok, przechodzimy. Jest taka aplikacja Optymalizator. Musimy to uruchomić, tą zakładkę optymalizator i tutaj zaznaczę takimi, takimi strzałkami, taką informacją na ekranie, w którym miejscu należy wykonać czynności, o których za chwilę powiem. Chodzi tutaj o dwie zakładki. Przede wszystkim o zakładkę automatyczne, automatycznie aktualizuj bazę, bazę oczyszczania i automatycznie o, y, aktualizacja oprogramowania antywirusowego i skanowania. Wchodzimy w zakładkę optymalizator. Na pewno sobie znajdziecie. I w tej zakładce, w, tym, w tej aplikacji są dwie zakładki. Automatycznie aktualizuj bazę oczyszczania i aktualizacja oprogramowania antywirusowego i skanowania online. Te dwie zakładki są tutaj istotne i w tych zakładkach będziemy musieli przestawić ustawienia tak, aby pozbyć się właśnie tego komunikatu. Problem polega na tym, żeby przestawić tutaj w tych dwóch zakładkach opcję którą mamy zaznaczoną tylko Wi-Fi, to z tej opcji tylko Wi-Fi przestawiamy na, na opcję aktualizuj automatycznie poprzez Wi-Fi i dane komórkowe transmisji danych. Poprzez dane komórkowe. I to samo robimy, to samo robimy również w tej drugiej zakładce aktualizacja, aktualizacja oprogramowania. To jest bardzo ważne. I w tym momencie, jeżeli te ustawienia musimy ustalić właśnie w ten sposób, który tutaj pokazałem. Następnie przechodzimy do sklepu Google Play. Tutaj sobie wpisujemy słowo Google. Odnajdujemy tą aplikację, która nam stwarzała problem, która informowała, gdzie była informacja, że ta aplikacja nasza jest zainfekowana. Musimy najlepiej odinstalować, odinstalować tą aplikację Google i następnie zainstalować ponownie. Taką zrobić instalację. Po wykonaniu tego dobrze jest też sobie zaktualizować Android Web, Android System Web, bodajże to w ten sposób brzmi. Też taką aplikację w sklepie Google Play. Jeżeli tą wykonamy te czynności, dobrze jest też później swój telefon po prostu zrestartować, zresetować. Jeżeli wykonamy te czynności, uruchamiamy telefon ponownie i wtedy przechodzimy sobie ponownie w aplikację optymalizator i tam już ta aplikacja, czyli ta aplikacja wbudowana aplikacja smartfonu Huawei Pro już nie powinna informować nas o, o tym zagrożeniu. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Na pewno nie będzie tutaj jakiegoś problemu z przestawieniem tych parametrów, ponieważ jest to banalnie proste i łatwe do wykonania, a zaręczam, że przyniesie pożądany skutek i efekt będzie taki, że przestanie nam się wyświetlać komunikat o zainfekowaniu aplikacji Google wirusem, wirusem Trojan S M S P A. Myślę, że materiał był pomocny. Na pewno osobom, którym pomogłem, czy którym pomogę, będą usatysfakcjonowane i wdzięczne. Także z góry proszę o łapkę do góry, koniecznie subskrypcja kanału, jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz. Również mile widziany komentarz pod filmem i do zobaczenia do następnego wideo. Cześć!